Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Dziś chciałabym porozmawiać z Tobą na temat tej wielozadaniowości, tak zwanego multitaskingu. Czy to jeszcze w ogóle ma sens, rację bytu, czy nie? Czy to jest coś, co już powinno tak naprawdę wyjść nam z kręga nawyków, chęci takiego działania i pójść w skupianie się na jakichś pojedynczych zadaniach. I ja uważam, że właśnie powinniśmy iść w stronę takiego skupiania się na jednej rzeczy naraz. Dlaczego? No z prostej przyczyny. Bo wyobraź sobie nawet sytuację taką zwykłą, domową, która może w łatwiejszy sposób ci to zobrazuje. Chcesz z kuchni do pokoju coś przenieść. I zależy ci na czasie, więc zabierasz, nie wiem, dzbanek, talerz, coś jeszcze. No i teraz ćwicząc swoją równowagę i sprawność, starasz się przejść ten kawałek dzielący cię z kuchni do pokoju, żeby niczego nie rozlać, nie potłuc. No i wyobraź sobie, całe twoje ciało jest napięte, jesteś zestresowany, skupiony na tym, żeby to donieść, żeby nic nie wylać. No i całą energię kumulujesz na tym i w końcu zanosisz to w to miejsce docelowe. Tylko co się zadziało po drodze? Byłeś zestresowany, jeżeli ktoś jeszcze chciałby ci coś dorzucić, no to już by wszystko skończyło się totalną katastrofą, więc zupełne skupienie na tym, żeby te rzeczy donieść w całości. I kosztowało cię to wysiłek fizyczny, psychiczny. I to jest zobrazowane na takiej banalnej sytuacji. Ale co w sytuacji takiej życiowej? Wykonujesz jedno zadanie, drugie zadanie, przeskakujesz z jednego zadania na drugie. Niby jest płynność wykonywania, ale w jaki sposób ciebie to obciąża? To jest bardzo duże obciążenie dla twojego umysłu, ale też ciała, bo zachowujesz to spięcie w ciele. Dlaczego potem wychodzisz z pracy taki zmęczony, wykończony? Bo starałeś się utrzymać te wszystkie zadania pod kontrolą. Jeszcze z tyłu głowy gdzieś była obawa, żeby ktoś czegoś więcej ci nie dorzucił. I pewnie na krótką metę można tak funkcjonować. Tylko po co? Wracając jeszcze do tej przykładowej sytuacji. Gdybyś każdą rzecz pojedynczo nosił, to raz, że zrobiłbyś to szybciej i nie obciążałoby to ciebie aż tak. Więc teraz, jeżeli masz jakieś zadanie do wykonania w pracy czy w domu, to skupiaj się na tych pojedynczych zadaniach. Po pierwsze, cała twoja uwaga skupi się na tym, więc prawdopodobnie szybciej zrobisz to zadanie, będziesz bardziej skoncentrowany i nie będzie to dla ciebie aż takim obciążeniem, nawet jeżeli to jest trudne, duże zadanie. A jeżeli ty sobie wybierasz kilka trudnych zadań do wykonania i uważasz, że będziesz tak po prostu z nich przeskakiwał i potem mówisz zadowolony, że ty umiesz wykonywać wiele rzeczy naraz i to jest super umiejętność, To przez chwilę pewnie tak da radę. Ale co potem? Czy tak cały czas będziesz funkcjonować? Czy nie lepiej jest podzielić sobie właśnie zadania na mniejsze? Wszystkie obowiązki w ciągu dnia wyznaczyć, które są te największe, najważniejsze i na nich się skupiać? Wyznaczyć sobie konkretne bloki czasowe na ich wykonanie? Plan przy tym też jest bardzo ważny, bo jeżeli nie będziesz miał planu, no to rzeczywiście dojdzie też do sytuacji takiego przeskakiwania z zadania na zadanie, bo sobie przypomnisz, że to jest ważne, tamto jeszcze jest ważne, a to jeszcze mam do zrobienia. I to też jest na takiej zasadzie wykonywania kilku rzeczy naraz. Jeżeli ty nie masz konkretnego planu działania, to będziesz działał chaotycznie. I będziesz mógł sobie to nazwać, że ty wykonujesz kilka rzeczy naraz, ale prawdopodobnie wykonujesz kilka rzeczy naraz, bo nie masz określonego planu. Nie wiesz, co w jakiej kolejności wykonać, co jest ważniejsze, co powinno być najpierw. A być może też jest tak, że jedno zadanie wynika z drugiego, więc większy sens miałoby skupienie się na jednym, a przejście potem do kolejnego. Więc moim zdaniem warto odejść od tego multitaskingu, który kiedyś rzeczywiście bardzo był popularny. Może nawet w CV się wpisywało, że umiesz wykonywać wiele rzeczy naraz. Tylko za tym powinieneś sobie odpowiadać na pytanie, czy za tym wykonywaniu wielu rzeczy naraz idzie twoje zmęczenie, czy nie. Tutaj taki dopisek był. Powinien być, że wykonuję wiele rzeczy naraz, ale potem jestem bardzo, bardzo zmęczony, wykończony. Więc nie jest tak naprawdę sztuką wykonywać wiele rzeczy naraz. Pewnie są osoby, które mniej lub bardziej się przy tym mylą, ale co za tym idzie dalej? Idzie to zmęczenie, fizyczne zmęczenie, psychiczne zmęczenie. I na dłuższą metę to się tak naprawdę nie sprawdzi, więc dąż do planowania, do wyznaczania sobie ważnych zadań w ciągu dnia i ustal sobie ich hierarchię. Co jest ważne? Też zastanów się, czy właśnie realizacja jednego zadania nie wynika z wcześniejszego, co też ci ułatwi pracę. Więc skupiaj się na pojedynczych zadaniach, a wtedy szybciej i efektywnie będziesz tak naprawdę pracować. Więc trzymam kciuki. Cześć!